Historia w terenie to takie swoiste archiwum. Ja tu lubię tajemnice, szukam historii i szukam starej wiedzy. Kolekcjonuję wrażenia. Dlatego odkrywam relikty przeszłości. Mój plan to zobaczyć, odkryć. Specjalnie nie szukam wcześniej informacji, bo chcę być zaskoczony na miejscu tym, co zobaczę. Bo tylko wtedy mogę cieszyć się wrażeniem odkrywcy. A dzięki kamerze mogę tworzyć archiwum przeżytych chwil. Natomiast dzięki YouTube'owi zapraszam Was do korzystania z niego. Witajcie. Dzisiaj kolejny obiekt. Już y, widać, jaki y, jest to obiekt. Trochę zdewastowany, ale podejdę bliżej. Wchodzi się po takich schodkach do niego. Jak zwykle nic nie wiem o tym miejscu, nie, specjalnie nie przygotowałem się, aby mógł się zaskoczyć to, co tutaj znajdę. Tutaj widać herb, więc jest to pałac. Tutaj widać datę. O, przybliżę. W ogóle widać, zachowały się jeszcze róże. Bardzo ładne, naprawdę. Kolumny. Najpierw spróbuję obejść dookoła. Widzę, że tu nawet <clears throat> jest jakaś dróżka, więc obejdę. No budynek, no niestety, tak z zewnątrz, no to już nie, nie wygląda tak okazale, jakby wyglądał kiedyś. A widać, że naprawdę był piękny. Tak patrząc przez okna, no to widzę, że w niektórych miejscach dachu nie ma, że stropy się zawaliły. A idziemy dalej, zobaczymy. Ale naprawdę Musiało być to coś pięknego. Tutaj też kolejne wejście, ale nie wygląda mi to na główne. Chyba że to był jakiś balkonik, coś takiego. A nie, tu są schodki, więc normalnie tutaj było wejście, ale to nie było główne. Idziemy dalej. Tutaj jest droga zaraz, więc podejrzewam, że tu jest taki front. Zaraz zobaczymy, co tutaj się znajd- znajduje. Tutaj ciekawe, w ogóle są kraty w oknach. Podejdę bliżej. O. Tutaj i tutaj to samo. Także ciekawa sprawa. I tutaj już widać front. Są kolumny. To podwójne. To z jednej i z drugiej strony. Coś pięknego. Naprawdę. Tutaj widać, wchodzi się po schodkach do góry. Tutaj postacie są. Niestety, no niewiele się zachowało tutaj poniżej, ale te postacie naprawdę wyglądają świetnie. Jedna, druga strona. No tutaj troszeczkę gorzej, ale jeszcze widać i tak. I tutaj tak zauważyłem teraz, że tutaj były jeszcze jedne schody. Spróbuję to pokazać. O, w tym miejscu. Tutaj. Tutaj to widać, jakby tak schodziło. I tutaj po prostu były schody. Pewnie z drugiej strony było to samo, tak symetrycznie. Tak, faktycznie.
To samo jest. Tak schodzi w dół i tutaj pewnie były też schody. Super po prostu. Jeszcze pokażę, jak to to wyżej wygląda. Naprawdę super. Tam, tam na górze, o, w tym miejscu też coś jest, ale to już musiałem się oddalić, żeby to bo jeszcze bardziej to wyraźnie pokazać. O! Mam nadzieję, że bardzo dobrze to widać. Naprawdę super. Pójdę dalej jeszcze zobaczyć. Widać, miejsce już trochę zarosło. Też no, dookoła są porozrzucane bloki, cegły oraz ogólnie kamienie. Najprawdopodobniej właśnie z tego pałacu, bo widać tutaj chociażby o takie zdobienia. Tutaj jeszcze też pokażę, widać. O, naprawdę to w bardzo dobrym stanie jest. Akurat, że bardzo dobrze to widać. Że naprawdę super. O, tutaj to samo. O, przybliżę. Widać. Idę dalej zobaczyć, jak to tam wygląda. Naprawdę super. O, tutaj też kraty w oknach, tylko tutaj trochę wyżej. Bo wcześniej było tutaj, a teraz jest tu. Ciekawe. Tutaj widać jeszcze zostały zawiasy na okiennice pewnie. Jeszcze dalej zobaczyć. Tutaj widać kolejne wejście do środka. Schodki. Czy to podejrzewam, że to było tak, yy, że z przodu, yy, że z przodu oraz z tyłu były takie główne wejścia, a tutaj po dwóch bokach było yy, mniejsze takie gospodarcze, można powiedzieć. W tej chwili No już nie jest tak okazały jak kiedyś, ale i tak naprawdę można dużo jeszcze pokazać. Naprawdę to wygląda super. Idę dalej, zobaczymy. Teraz znajduję się znowu z tyłu. Bardzo fajne, wielkie okna są. Z ponad dwa i pół metra mają, a może i nawet dwa i pół. <laughs> Trudno mi tak na oko rzec, ale są naprawdę, wszystkie są wy- wysokie. Idziemy dalej. O kurde. A to ciekawostka. Nigdy wcześniej jeszcze takiej długiej cegły nie widziałem. Naprawdę jest... Tutaj szerokość jest normalna, ale długość jest ciekawa. Jeszcze dam buta dla porównania. Teraz mogę rękę dać. No jest naprawdę długa. Pierwszy raz takie coś widzę. <laughs> Ciekawe. Ciekawostki same w tym miejscu są. No naprawdę, coś świetnego. Zaraz wchodzimy do środka. Jesteśmy w środku. Trochę jest echo i pogłos się tworzy. Od razu pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to no niestety dziura ze stropy już niestety, yy, można powiedzieć, że ich nie ma. I zaczyna to ten sufit spadać. Że no niestety niszczeje. A tutaj mamy kominek. Najprawdopodobniej tak, to był kominek w rogu, bo widać nawet e, sadzę. Spróbuję zapalić światło, żeby to było widać. O, bardziej. To jest czarne, tak normalnie, czyli sadza. Ten kominek też był naprawdę ładnie zdobiony. Widać tutaj Jeszcze dobra, zobaczymy co to dalej. Ciekawostka też jest tutaj w podłodze samej. Widać taki ułożony y, ala krąg z y, bloków, z płyt. Tutaj też coś jest. A czy to też był kominek? Tak, to wygląda też, że to był kominek. Czyli po wszystkich czterech stronach były kominki. Ale widać najbardziej tamten był używany, bo ma najwięcej sadzy. No co ciekawe. Przejdę teraz dalej. Do następnego pomieszczenia. To samo widzę, kominki. Ale tutaj nawet ten ładny, ładnie się zachował. No, ten naprawdę widać, że pięknie zachowany. Tutaj widać najprawdopodobniej był ptak, jakaś wrona albo coś takiego. Trudno mi teraz rzec jaki konkretnie, ale jakiś ptak. Skrzydła są. Druga strona. Druga strona niestety nie ma tego. Ale i tak w dobrym stanie naprawdę jest. Naprawdę super. Tu widać jest wyżej, tu nie ma dachu. Nie ma, nie ma. Także można sobie zaglądnąć, co jest wyżej. Dobra, idę dalej zobaczyć. O, a tutaj zamurowane jest. Tutaj chyba jeszcze jedno pomieszczenie powinno być. No bo tak, no tak mi się wydaje. I tutaj coś wystaje, ale nie wiem, czy to okno było, czy coś. Nie, no raczej wątpię. Tylko tak ciekawie ułożone. Chyba że jakoś wejście było i podczas zamurowania coś się zmieniło. Trudno mi powiedzieć. To samo zamurowane wejście.
Oczywiście kominki. A tutaj nawet inaczej wygląda. O, pokażę. Też ma zdobienia. Naprawdę coś pięknego. Takie kominki. No ich jest naprawdę sporo. Na pokój no minimum dwa. Jest naprawdę dużo. Teraz przejdę tam dalej, na drugą stronę, zobaczę, co tam się znajduje. O, a tutaj jeszcze, o, nie zauważyłem wcześniej tego. Tu jeszcze widać nad drzwiami. Ciekawe też zdobienia. O, tu też inne zdobienia kominków. Tu jest jaśniej, ale tu niestety dachu nie ma. Dlatego też więcej światła pada. Tutaj już echa takiego nie ma. Tu też kominek. To zupełnie inne y, style zdobień na pokój. Inne także, no ciekawe. Że nie, że we wszystkich takie same. Idziemy dalej. No to tutaj widać dużo jest właśnie belek, y, które spadły z dachu. Także no niestety no dachu nie ma, no ale i tak jeszcze dużo zachowane jest. Tutaj też kominki, a tutaj jeden nad drugim. Akurat widać. O. Naprawdę fajne to wygląda. Tutaj widzę, jakaś dziura jest, ale nie wiem dlaczego. Nie wygląda, jakby to było w zamyśle autora zrobić tutaj dziurę. Więc może ktoś później zrobił tę dziurę. Po co? Nie wiadomo. Tutaj jeszcze jest pomieszczenie. No tutaj już trochę słabiej z zdobieniami, ale jeszcze jest trochę więcej sufitu. Widać chociaż, tro chociaż trochę zdobień yy, pod sufitem. No to naprawdę ładnie musiało wyglądać. Tutaj też coś jest. No tutaj już niewiele nie ma. Tutaj jest to wejście, które tak myślę, że najprawdopodobniej było wejściem gospodarczym.
Tutaj mamy jakieś... Jakieś co? Jakąś dziurę. Przecież podejrzewam, że to było po prostu ogólnie jakieś e, e, kominy i po prostu to było dojście. Tylko to inaczej jeszcze po prostu wyglądało. Nie było takich po prostu dziur, jakieś specjalne wejścia. Także naprawdę fajnie to wygląda. No tutaj też jakaś dziura jest. <laughs> Oczywiście do każdej trzeba zajrzeć. Ale tutaj nie widzę tam wiele ciekawych rzeczy. Albo odnóg. Także trudno, to akurat trudno mi powiedzieć, do czego to służyło. Naprawdę coś pięknego. O, tutaj nawet sufit jest. Pokażę. Tutaj widać taki dwa łuki i tworzą naprawdę piękny sufit. Przejdę dalej i tutaj znajdujemy się już przy froncie. No to tutaj już jaśniej. Niewiele jest sufitu, wszystko jest tutaj. Ale kominki nadal są i są też w innym trochę stylu. Yy, innym stylu, jeśli chodzi o wzornictwo. Spróbuję przejść trochę dalej. No tutaj widać, że tu jeszcze niżej jest. Czyli to już chyba będą piwnice. Tutaj też się zawaliło. Tu również były kominki, no ale już niestety no tutaj niewiele z tego zostało. Na górze było to samo. Spróbuję obejść tą dziurę. Jeszcze pokażę, że tam też jest wejście. Jeszcze pokażę, co znajduje się tutaj. No to również jest zawalone. Piwnice najprawdopodobniej. No tak, pod ziemią, bo widać, tu jest poziom. Pokażę. Tutaj jest poziom ziemi. No, czyli, czyli tutaj były piwnice.
O. Jeszcze spróbuję y, tam się dostać, ale to najlepiej będzie po prostu wyjść i, yy, i pokażę yy, z okna, albo, albo wejdę po prostu przez inne wejście, może od drugiej. Także zaraz spróbuję się tam dostać. No z tej strony najwięcej widać. Znajduje się z tyłu, tutaj jest tylne wejście. O, a tutaj jeszcze mogę pokazać, co znajduje się. No, tutaj no niestety niewiele jest. W porównaniu do tych na przykład kominków. Naprawdę te pomieszczenia są najlepiej tak zachowane. Patrząc właśnie na te kominki. Że naprawdę musiało być naprawdę kiedyś pięknym budynkiem. Widzę, że tam też są jakieś schodki, gdzie można też zejść niżej. Ale to, ale to za chwilę. Jeszcze tylko zobaczymy, co tutaj. A tu już byłem. Tu już byłem. A to jeszcze tylko zostało mi e, znaleźć może jakieś wejście, żeby wejść za tą ścianę. Także może od drugiej strony spróbuję. Jestem po drugiej stronie ściany. Wszedłem przez e, to wejście, to mniejsze, z jednych z boków tego pałacu. I tutaj zauważyłem coś ciekawego, ponieważ tutaj zostało wyryte taki rów. No, wątpię, że to było pierwotnie. Nie wiem, do czego to służyło, ale jest to ciekawe. Tutaj również są kominki, że tutaj już tylko jeden jest. Też inny styl zdobienia. O, też naprawdę ładny. No i tutaj też oczywiście ktoś zamurował ścianę, ale to jest bardzo y, podobne co z drugiej strony. Czyli sufit taki y, w dwa łuki.
No i trochę bardziej, trochę lepiej zachowane. No i tutaj kolejna jest taka dziura, która nie wiem do czego służyła, że trudno mi powiedzieć. Tutaj nawet jest takie, taki otwór, więc podejrzewam, że to było już wcześniej. No i tutaj coś się albo zapadło, albo coś, nie wiadomo co. E, bo widać, że nie ma podłogi i jest ziemia tak jakby e, spadła. Jeżeli tutaj, no to tak to wygląda. No i cóż, no jeszcze poszukam jakiegoś zejścia niżej do piwnicy.